Witajcie z tej strony ja, Filip, widzowie, gramy sobie, jest ze mną Juras.
Hello.
I gramy se z Juraskiem. Oczywiście kupiłem łucznika, który kosztuje 1050.
Plejtować, ale masz modyfikatory. Mhm.
Graj, utworzyć.
I to możesz zmodyfikować, ale to chodzi o to, że na przykład bonusy, na przykład, że bossy mają razy 2 HP, ale dostajesz za to, ale jak ukończysz to, to dostaniesz więcej kasy.
Przyjaciele, dobra, powinieneś już mieć. Poziom 26, a który ty masz? 24.
Ale to przy... Aha, okej.
O, dobra, zacznij. Nią. Nią.
Będziemy...
Dobra, przygotowanie, przygotowanie, przygotowanie.
A, przygotowanie, dobra.
Średni.
Medium. Dobrze, Mediolan. Skąd oni wychodzą? A, stąd! Yo.
Źle położyłeś, ale no dobra, niech ci będzie.
A to jest dobrze.
Ej, on będzie jeszcze widział tu.
No.
Pomijamy, pomijamy. A mój widzi... O kurczę. Aj, jest problem. Pomijamy, pomijamy, pomijamy. Pomijamy. Jak będzie pomijaj od razu, a ja zaraz położę jednostkę. Pomijaj! Dobra, sam pominę.
Dobra. Łatwo.
Jeden... A dobra, <laughs> już nieważne. O, ty już masz tego! Dobra.
Mhm.
To usunę se tego. Jeszcze ten mi trochę tam zarobi. Pomij. Dobra, ja tutaj położę tego. 15 minut.
Ale zostało ci, nie?
No to jeszcze zostało, no. Ej, bo jeśli będę miał tego łucznika, to ja kładę, jeśli będzie... No on ma duży zasięg. Ja bym go tutaj położył. Tutaj jest dobre.
Nie, bo będzie miał większy. Tutaj.
Nie, na razie tu, żeby był też trochę na początku.
Tutaj. No bo tu, no tutaj. To jest dobre miejsce.
No tu, to jest dobre. Ja zbieram, ja zbieram.
Dobra, o, stać mnie, stać mnie. Uwaga. Już. Patrz na niego. On bije. I ile on w ogóle bije? On bije co 2 sekundy. 15 już?
Ale jeszcze nie może na razie jeszcze kilku osób. Jakbyś go ulepszył, widzisz tą strzałę?
No.
To strzała to jak będzie dwa, czyli że można
To parę, no, wiem o co chodzi.
dwie naraz bić, nie? Skip.
Uuu. Dobra, ulepszam, uwaga, patrz, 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 patrz. Co ty tam farmy robisz? Chodź. Patrz. Patrz. Patrz.
No.
Patrz na jego staty. Patrz na jego staty. Wow. Ej, na...
I teraz ulepszysz, będzie miał większy zasięg i będzie dwóch naraz.
Ej, ma już... No, ej, dobra. To teraz te ulepszenie musi mieć, nie? Ja zbieram na jego ulepszenie.
Dobra.
Nie zostawisz mi nic. Ja biedak.
Szkoda, że pieniędzy nie da się przesyłać.
No. Ej, patrz, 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 patrz. I będzie miał... Ej, on jest dobry. On jest bardzo dobry.
On bije... Czekaj. On bije jednego.
Ale podwójnie. Nie, on bije dwóch.
Nie, on bije...
On bije dwóch.
Aha, bo to chodzi nie! To chodzi o to, że on bije dwoma strzałami.
No tak. Nie, no, a no tak, no.
Patrz.
Co tam się dzieje? Zostaw mi trochę.
No ale czego mam ci zostawić? Jak ty nie patrz.
Dobra, już nieważne.
Bo on bije jednego.
O!
Bo on czasami może.
Ej, on ma żółty!
Ej,
On ma żółty! Ciekawe, jaki będzie miał kolejny, nie? Kolorek jaki. On kosztuje 4000.
ale dwa. Cztery.
4000 kosztuje teraz.
No to tak, że dwa. Ale okej. No to dawaj, skipujemy. Ej, bo on będzie teraz chyba czterema strzałami strzelać.
No tak! On będzie czteroma... On bije po 53... Czyli... Nie, czekaj.
No to czekaj, jak to będzie działać? Ulepsz. Musisz uzbierać. Ile masz kasy?
Jeszcze 200 mi brakuje. 220.
Oj, bije, bije. O, dobra, patrz, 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 patrz. Uwaga. Cyk, do... Ej, brązowy! <laughs>
Czerwony, czerwony. Tylko że jak klikasz, to jest brązowy.
Ej, no rzeczywiście.
Nie, patrz. Nie, on bije jedną strzałą. Czyli, aha, bo on przebija chyba wtedy tylko jak jest prosta linia.
A, to może znaczyć.
Prostej linii.
To czekaj.
I ustaw go na ostatni, ostatni go ustaw.
Tutaj, tu. O.
Ustaw go na ostatni, ustaw go na ostatni. I na ostatni go ustaw, że on będzie ciągle tutaj strzelać. I ciągle będzie przebijać. Tu musisz go na ostatni.
Tu, tutaj, tu, bo będzie cztery, tak.
Na ostatni go ustaw.
O.
No teraz i teraz będzie ciągle bić. Jak będą tędy szli tą linią, to on będzie, patrz, ciągle tu będzie wtedy tego ostatniego, czyli w tym momencie by strzelał ciągle w tego tutaj. O.
Uwaga.
Zobaczymy, czy będzie przebijać, bo on ma przebicie, ma. Przebija. Nie.
Tak przebija, bo jak mu się pokazuje kolejne, to od razu mu tak szybko spada. Czaisz?
Przebija. No, no, no. Przebija, tylko nie pokazuje, że zadało.
Ej, on przebija! On przebił aż dwóch! Jednego uderzył, a drugiego zabił od razu.
No dobrze. A dobra, bo bym musiał trochę pomóc. Ej, ale ustaw go na ostatniego!
Nie, nie musisz.
Żeby... No typ, że tam masz pierwszy, ostatni.
No jest ostatni, jest ostatni.
A, dobra, to dobrze. Bo teraz będzie bić, wiesz.
Ej, ci łucznicy są dobrzy.
No, oni są dobrzy. Znaczy dwa koła kosztują, nie?
No, o, masakra.
To trochę dużo. Nie no, w sumie farma 2200, nie? Ale ostatni upgrade farmy 4 koła.
Ej, ej! Ten bombar nie widzi kamo!
No nie.
Dopiero teraz się <laughs> dowiedziałem.
Bo tak to by było pokazane, takie, że masz truę. Taka noktowiza i truę.
Taka prawda, u mnie jest prawda.
No to prawda, ale tak nie są gogle, nie? Więc no.
O, dobra, teraz. Teraz ci łucznicy są przydatni, nie?
No dobra. Mhm. No i dużo kaski wleciało.
No ja to słyszałem.
No.
Dobra. Ale tutaj złotych cukrów jest.
Dobra.
Dużo złotego. Bo tam złoto.
Złotych.
Bum, bum, bum.
Przy bombardianiera dam.
Zarobianko. To jest farma kasy, to jest taka farma kasy. To jest nawet jeszcze taka tutaj, tutaj musimy postawić. Na bossa tutaj musimy.
Ej, czekaj! Tu są moje i tutaj dam wszystkie. Tutaj zostaw mi też trochę. To ja tutaj dam dużo łuczników.
Dobra. Tylko tu taki rząd.
Dużo łuczników dam.
Tutaj taki rządek. Bo łucznicy biją co ile? Poczekaj, bo on... Ile tych pocisków? Nie wiem, po 3 pociski, on po jeden pocisk, ale po 60...
Cztery pociski, ale 65. No to dużo.
No to może 4 osoby... Znaczy na ostatnią falę trochę słaby, bo tylko jedną osobę będzie bić, ale no duży zasięg co 1,5 sekundy jest lepszy od snajpera, to na pewno.
No.
Bo szybciej bije, przebija, bije o 5 więcej i jeśli ma większy zasięg o 2, więc to jest o wiele lepsze od snajpera. To jest taki snajper plus.
No.
Lepszy snajper.
Naprawdę ten snajper plus.
No to jest takie dobre.
Dobra. Patrz, już mam tutaj trzech łuczników.
Ale to weź na razie po prostu postaw, a później poulepszysz. Jeszcze tego soldiera. Albo sprzedaj. Weź tego sprzedaj i postaw tutaj łucznika, bo będzie dobry, tutaj będzie dobre miejsce na tego łucznika.
Czekaj, czekaj. Muszę to zarobić.
Jeszcze tego... Aha, bo to jest mój snajper. Mam 65 tysięcy.
Ej, to 29 fala!
Mam za dużo tego. Teraz będzie boss. Chyba. Poczekaj, 3, 2, 1.
O kurczę.
No i bossik. Sprzedawanie farmy. Dobrze. 110 tysięcy.
Ej, patrz, jak obrywają! Widzisz to?
Tylko że tu jest mała mapa. To jest problem. Że jak on ogłuszy, to on ogłuszy wszystkich.
Ej, no! Rel.
Dobra, snajperów stawiam. Dobra, niech snajperzy biją.
Ej, ja może łuczników stawiam.
Dobra, to sorry. Oj, od razu lepszej.
Ile ja mam kasy? Gościu, miałem 14 tysięcy już. Zaraz.
No mam 100 tysięcy.
Czemu ty mi zajmujesz miejsce?
Dobra, to tego sprzedam. Tego, tu.
Ok.
Dobra, tutaj, tego stawić.
O kurczę. Ej, chyba to wygramy.
Dzięki.
Tak coś czuję.
Też tak myślisz?
Nie wiem, ja szybko stawiam i ulepszam.
Dobra. Co u ciebie się tam dzieje?
Stawiaj!
Ej, on ma bardzo mało już.
Szybko!
O kurczę. A to dopiero nawet nie połowa mapy. No, no połowa, no, no.
Gram. Połowę HP i więcej niż, i mam mniej niż połowę HP. No tutaj tak dużo obrywa.
No. Wow. Nie no, ci łucznicy są masakra, nie? To dzięki łucznikom tą zrobiliśmy, nie? Nie, Juras?
No.
To dzięki łucznikom.
A jeszcze tutaj coś szukam.
Yeah!
No i wygrana.
Wygrana, powrót.
Powrót do lobby, widzowie.
Ej, 13 minut, 14, 13 minut.
I łącznie cały odcinek?
No. Zaraz 14. Dobra, no to się żegnamy, no to cześć!